Do niepublicznego przedszkola z oddziałami integracyjnymi w Bielawie zawitał policjant wraz ze swoim przyjacielem, wszystkim dobrze znanym komisarzem Lwem.
Jest to spotkanie z policjantem dotyczące bezpieczeństwa. Biorą w nim udział wszystkie grupy wiekowe, od trzylatków do sześciolatków.
Dzieci przeważnie przekazujemy takie informacje, bezpieczna droga do przedszkola, do szkoły, gdzie dzieci dowiadują się, w jaki sposób się zachować na drodze, gdzie można przechodzić, w jakich bezpiecznych miejscach, czego nie wolno robić podczas przechodzenia na chodniku, czy bądź też przez drogę. Także wszelkie informacje dotyczące bezpieczeństwa na drodze.
Funkcjonariusz z komisariatu policji w Bielawie rozmawiał z dziećmi o bezpieczeństwie na drodze, w domu, na podwórku oraz podczas zabawy.
Dzieci strasznie interesujące, znaczy strasznie, strasznie lubią, jak policjanci opowiadają i praktycznie stosują się do tych poleceń.
Co roku organizujemy takie spotkania. Cieszą się one bardzo dużym zainteresowaniem dzieci. Dzisiaj również będziemy mieć tutaj gościa specjalnego, komisarza Lwa, więc wzbudza to dużo emocji u dzieci i na pewno daje im sporą dawkę wiedzy.
Nauczyciele i policjanci chcą zaszczepić u najmłodszych dzieci wiedzę na temat bezpiecznego korzystania z sygnalizacji świetlnej czy znaków drogowych, ale w taki sposób, by nie zniechęcić dzieci, a w tym pomaga właśnie lekcja z lwem.
Jest to maskotka właśnie tutaj naszego komisariatu, gdzie <clears throat> dzieci wspólnie z komisarzem Lwem tak samo oglądają, jak również słuchają to, co mamy do powiedzenia. Jest większe zainteresowanie przez dzieciaków.
Przedszkolaki miały okazję do poszerzania i porządkowania swojej wiedzy na temat bezpieczeństwa. Było to bardzo miłe i pouczające spotkanie, za które należy się podziękowanie dla funkcjonariuszy.